Witam Was, kochani, z tej strony DjGrab, wasz czarodziej z Bydgoszczy. Znowu niestety pochmurnej, no ale niestety jest jak jest pogoda. Dzisiaj witamy się z Warszawki. Pojedziemy dzisiaj na kierówce, może do Białegostoku. A w ogóle zobaczmy, gdzie mamy tu jakiś ładuneczek. Żebyśmy zrobili jakąś kieróweczkę. Aby nie jechać za daleko. O, akurat mamy do Białegostoku. To bierzemy ładuneczek do Białegostoku.
Okej, ruszajmy.
Także tu jest puściutko. Tu jest puściutko. Dobra.
Skręć w prawo.
Jedziemy się załadować. Kochani, ja chciałem wam powiedzieć, że będą na razie 3 razy w tygodniu filmiki, ponieważ wyświetleń jest mało.
Skręć w lewo.
Także postanowiłem, że będę wrzucał tylko 3 filmiki z ETS 2. Na pewno będzie coś z karierą z Zawiszą.
Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo.
No, miał sygnał.
Skręć w prawo.
No, będzie kariera z Zawiszem. No i nie wiem, może będzie ATS Jamajka Wax Somewhere.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
Całkiem ładnie wygląda ta Warszawka, przynajmniej ta panorama teraz.
Skręć w prawo.
No, wygląda ładnie. O, za szybko jedzie. Myśmy trochę za bardzo rozwinęli skrzydła. O, no to, o, więc mam pomysł, to będzie tak. Żeby było fajniej jeszcze
Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. To była miła przejażdżka.
Z farminga 27. No i taka Zawiszy już.
Jedź bezpiecznie.
Siadło nasadzone. Ładuneczek mamy. Teraz tylko klarowność logistyczna. Warszawa, Białystok. Lecimy. Ogień na tłoki. Jadymy. Jadymy, jadymy, panowie. Droga jeszcze puściutka.
Skręć w lewo.
Dobra, lecimy w kierunku wyjazdówki. Czerwono. To sobie więcej postoimy na czerwonym, niż pojedziemy. O. Jedziemy. No, także ETS, Farming, no i kariera Zawiszy. Jak należy. Dobra, ustawmy sobie tempomat i jadymy na Podlasie. Znowu jest czerwony. Byle do wylotówki, tam już będziemy mogli jechać 80, 70.
Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo.
No, zaraz wyjeżdżamy na wylotówkę.
Skręć w prawo.
Będzie gitara. I ogień na tłoki. Nie wiem jak wam, ale mi się dzisiaj nic nie chce. Się nie wyspałem. Chyba pójście późno spać, nie wiem. Znaczy późno, spanie za dużo.
Nie jest dobrym rezultatem. Wiem, że 8 godzin snu to jest takie dobre. Jednak okazuje się, że chyba nie bardzo. Czy zdążymy na tym zielonym? No nie, nie zdążymy. Tak by było weselej.
Jedź prosto.
No przecież 161 do celu. Dobra, robimy górkę. I będzie więcej, można dodać mocy. Ale tu mam jeszcze jakieś chyba teren zabudowany. Skania Polska. No dobra, ogień w ogień ciśnie. Teraz mamy 80. I jazda. No. Teraz możemy jechać. Dobra, pojedziemy tak 7-7. 7-9. Jesteśmy na S8. Nie zasuwam. Nie mam nadzieję, że wam weekend minął spokojnie już nie wiem. Wy możecie dać znać w komentarzach, jak wam minął. No ja trochę pograłem w grę. Dużo kilometrów nakręciłem w ETS. Jakieś 5000 ponad kilometrów na szlaku. Oczywiście skakanka. To tak skakanka. Nasza królowa Source. Chociaż lubię wszystkie traki. Ale Scania to jakaś taka wiszczą i Marka, no że Jedziemy na Podlasie. Znowu się robi duszno. Może być nieprzyjemna pogoda dzisiaj. Taki mamy klimat. No i mamy zwężenie. Zwężenie. Dobra, mamy 70, to jedziemy 70. Się trochę powleczemy. Już blisko do celu.
Jedź prosto.
Ja się trochę spieszę.
Jedź prosto.
No już dużo do celu nie zostało. Także będą 3, może 4 odcinki w tygodniu. Myślę, że maksymalnie 4. Bo chciałbym jeszcze karierę Huntera włączyć. Farming. Dobra, tu mamy zmniejszenie prędkości do 50.
Jedź prosto.
Jest tu zakręt. To trzeba się dostosować. No niestety. Tu już mamy odwołanie, nie? Już mamy 70.
Jak to mówią, weekend pysną, mamy znowu poniedziałek. Ten materiał nagrywam dla was po pracy. No i kochani, jedziemy, jedziemy na Podlasie. Ciekawe, czy nas chlebem i solą przyjmą. Na Podlasiu gościnność fajna. Nie to co w innych zakątkach kraju. Zakaz wyprzedzania. Czyżby była 80? Nie, jeszcze. Myślałem. A, no bo to było odwołujący ten zakaz wyprzedzania. Parking. Ktoś chciał się przespać. No już dojeżdżamy. Białystok. Podlasie, Podlasie. A ja w farmingu wczoraj co? Wziąłem, zrobiłem trochę żniwa pszenicy. No trochę sypnąłem, bo powiększyłem pola. Znaczy powiększyłem gospodarstwo. No i teraz będzie to trzeba jeszcze dokończyć, bo tam zostało ponad jedno pole. No i potem pozbierać słomę. I będzie gitarka, nie? Kredyt prawie spłacony w farmingu. Zostało tam chyba 200 tysięcy. Także dobrze. Na nowe pola. Teraz będzie trzeba kupić koparkę. O, wjeżdżamy do Białegostoku. Musimy folgować z prędkością, bo zaraz będą 50. Wiadomo, wiadomo, wjeżdżamy do Białegostoku, na Podlasiu. Się rozładujemy, jedziemy dalej.
Przygotuj się do skrętu w lewo.
Oczywiście skręcimy w lewo. Co nam przeszkodzi obiecać? Nie no, żartuję.
Skręć w lewo.
Tego nie było, to się wytnie. To się, drodzy panowie i panie, wytnie. To się zdecydowanie wytnie. O, przepuszczam je. Dzięki, dziękuwa, towarzyszu.
Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo.
Ładnie nas puścił. Że zdążymy jeszcze na tym zielonym, co?
Skręć w prawo.
Zdążymy. Pacik.
Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo.
O, trochę za szybko pojechaliśmy. Cyk, cyk,
Skręć w lewo.
cyk.
Zadanie wykonane.
Dobra, kochani, ja się odmeldowuję.
Odmeldowuję się.
Z tej strony z wami był DjGrab, wasz czarodziej z Bydgoszczy. Żegnam się i życzę wam szerokości i udanego poniedziałku. Cześć!